Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z serii testów energetyków. Tym razem Kong Strong White Power dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Energetyk Lidlowy. Szukałem wcześniej już tutaj, jaki to jest smak, ale niestety go nie dopatrzyłem się. Jednakże trzydzieści mililitrów, trzydzieści miligramów na sto mililitrów. Czyli troszeczkę słabszy niż zwykłe energetyki. Tak to wygląda. No dobra. Czas spróbować. No w zapachu powiem szczerze, jak taki zwykły energol. Tak mi się wydaje, że tak będzie smakował właśnie. Yy, już testujmy. Tak, zwykły energetyk o zwykłym smaku. Czyli nie jest żaden owocowy, nic, po prostu tradycyjny smak energetyka. Ogólnie dobry, gazowany, fajny energetyk jak energetyk. Minimalnie może posmak tych takich, kojarzycie na pewno tabletki energetyków, co się wrzuca do wody, zwykłej lub gazowanej, i one wtedy się zmieniają w energetyka. Smak energetyka, to tutaj właśnie mamy taki posmak. Jeszcze raz to jest White Power, Kong Strong. Kong Strongów jest więcej, są i mojito, jakieś inne pierdoły, na pewno różnosmakowe. Ja wybrałem właśnie tego, bo od czegoś trzeba zacząć. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subujcie. Na razie.